Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku odbierzemy i przetestujemy sobie nową godly jednostkę z Easter Event. A dokładnie chodzi mi tutaj o Mech Bunny Titana. No i zobaczymy, czy ta jednostka jest OP, czy jednak słaba. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania, strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A żeby ją odebrać, widzowie, musimy na start odcinka przejść do mailboxa. Ale zanim to, serdecznie z całego serduszka chciałem pozdrowić Simona, bo to, co teraz ujrzycie, no może niektórych zaboleć, ale bardzo dziękuję, Simon, będę miał na konkursy i content. I patrzcie, co mi tu Simon dał. Patrzcie sami to. Tu mamy tyle jednostek, dostałem z jednego konta. Mamy drugie konto, które dał tyle jednostek. Patrzcie, ile tylko jest. Chłop mi dał tutaj na przykład z takich lepszych Titana Godly, szefa, którego uwielbiam i dzięki niemu mam go znowu. No i tu już są legendy, to może pominimy te legendy i tak dalej. Jeszcze lepszych jednostek inżyniera musiałem akurat mu oddać, to tego pominimy. No jest dużo fajnych jednostek. I jeszcze trzecie konto, proszę was bardzo, bardzo dużo mityków. Także teraz moje konto wygląda na przykład tak. No wygląda dosyć ciekawie, zdecydowanie lepiej niż wcześniej, sami zresztą przyznacie. Więc naprawdę, Simon, jeszcze raz bardzo ci dziękuję. A teraz wejdźmy sobie do mailboxa, bo tutaj czeka właśnie na nas ten mech, którego totalnie nie wiem, co z nim zrobić, więc Rel, mam do ciebie giga prośbę. Napisz mi, czy to mi dałeś do odcinka, bo ziomek dosłownie wysłał mecha 700 gemów i napisał, że mój ostatni unit. I ja nie wiem, czy to dał mi do odcinka, czy to dla mnie, czy on kończy z tą grą, więc Rel, jeżeli mogę cię prosić, napisz w komentarzu, chociaż lepiej w mailboxie, żebym wiedział, czy to ty na pewno. Czy ty mi go dałeś, czy pożyczyłeś do odcinka, bo potem będzie, że komuś ukradłem. Ale póki co, bądź co bądź, bardzo dziękuję ci za 700 gemów i mech Bunny Titana. Serdeczny pozdro i claimujemy, ja nie wiem. Jeżeli on mi to dał, to ja byłem w totalnym szoku, bo ja to na live widziałem. Normalnie prawie piszczałem ze szczęścia. Także bardzo ci dziękuję. Jeszcze możemy szybko przejść do mailboxa. Maksiu, dziękuję za lasera. Maksiu, jeszcze takie dwie jednostki, nawet 3, 4, 5, 6, ile? 7, 8. Dzięki, Maksiu, serdecznie za 8 takich jednostek. Konrad dał mi tutaj Mytika i 176 gemów. Bardzo ci, Kondziu, dziękuję. Pozdro również. Tu mamy Egg Launcher Cameramana na odcinek, aczkolwiek dzisiaj go nie testuję, więc ja nie wiem, czy ja mam to zwrócić. Czekajcie, mamy claim moda bez kitu. Ja sobie na razie sklejmuję te gifty, a tego póki co nie biorę, bo może nagram jakiś odcinek z całą rodzinką, jakby to nazwać, tych jednostek Easter. Co to jest za gift? Pozdrawiam cię, Majtas, ale może całego niku to ja lepiej nie będę czytał. Jeszcze mam pytanie, mamy kolejnego mityka. Ja zaraz tu będę bogolem, widzowie. Bardzo dziękuję za mityka i 35 gemów. Maksiu znowu tutaj Titany dosyła, bardzo również ci dziękuję. I Rel chyba faktycznie kończy z tą grą, widzowie. Popatrzcie, jeden gift, drugi gift, trzeci gift, czwarty gift.
Tu jeszcze Max znowu, pozdrawiam oczywiście, ale tu mamy piąty gift, szósty gift, siódmy gift. No i właśnie ten był ostatni, co wam pokazałem, ten Godly był ostatni, więc ja nie wiem, czy ten ziomek nie kończy z giereczką, więc jeżeli Rel kończysz, serdeczne pozdro i bardzo ci dziękuję jeszcze raz. No i dokończmy sobie maila. Maxiu, dziękuję ci serdecznie. Jeszcze raz Maxiu, ygysy tygysy, pozdro również. Wini, do odcinka, ok, czyli mamy dwa egg launchery do odcinka. No nie, no jeden mi się bardziej przyda, więc jednemu oddam. Adrian, pozdro i Michał VR, pozdro. Bardzo dziękuję za tak cudowne gifty. A jeszcze tu mamy Lucky Speakermana, więc musimy sobie oczywiście go odebrać. No i dobra, oddajmy chociaż Winiemu, bo jednak musimy oddać. Finish, potwierdzamy, rejectujemy, więc zostawimy sobie tego Egg Launchera na kolejny może odcinek. Ha, nie mogę, widzowie, odebrać Lucky Speakermana, a to miało być na szczęście. Dobra, odebrałem. No i co by tu ubrać, żeby tutaj zagrać, widzowie, bo tylko godly jednostką chcę zagrać, ale pasowałoby też coś na start, więc ubierzmy sobie tego nowego Mech Bunny Titana, on jest cudowny, jeszcze nigdy nim nie grałem, ale wygląda cudownie. Mam nadzieję, że tak samo będzie mocny w giereczce. Na pewno Santę musimy ubrać, na pewno też możemy drona, bo ja nie wiem, czy on dostaje stuny, czy nie. Totalnie nie oglądałem odcinków z tą postacią. Co by tu jeszcze można ubrać? Szczerze? Leprikona może? Albo nie wiem, Scientistę w sumie, bo nie wiem, czy kasa nie będzie potrzebna. I jakąś jednostkę na start typu Green Laser. O, to myślę, że może oddać. No i teraz chyba sami wiecie, widzowie, na jaką mapę pójdę. No oczywiście, że Easter Event Map, bo jest bardzo fajna i naprawdę polecam wam w nią grać, bo totalnie za friko tak off, nie wiem, w 5 gierek uzbierałem 1700 jajek. Więc no naprawdę ta mapa jest prosta, około 15, no może więcej, troszkę 17 minut, żeby ją przejść i to nie trzeba mieć jakichś OP jednostek. Ale nie gadajmy tyle, bo to już jest piąta minuta odcinka, ja jeszcze nie wystartowałem, więc wchodzimy do lobby i startujemy. Do gierki, a nie do lobby. W lobby to ja siedziałem. No i dobra, jakby ktoś nie widział, ktoś jeszcze nie grał, tak wygląda ta mapa, moim zdaniem bardzo fajnie. Ja zawsze robię taktykę, że na start stawiam sobie tutaj green laserów tylko. Oczywiście autoskipek, ile kosztuje nas taki mech na start? 2,5 tysiąca, jaki on w ogóle jest duży, co jest? Ej, dobra! Ja myślę, że to jest mniejsza jednostka, on naprawdę jest tutaj ogromny. Fajnie wygląda, powiem wam szczerze, ale zobaczymy w pełni okazałości go dopiero jak go postawię tak naprawdę w grze. No wszystko się okaże, wszystko się okaże, dobra. Tutaj te pierwsze wave'y są easy, dopiero od 50 do 60, bo ten akurat Easter mod ma 60 wave'ów, nie tak jak normalna gra 50, ta mapka ma 60. I dopiero tak naprawdę 50, 60 wave'y są ciężkie, ale i tak jak na event, to dosyć proste to jest, powiedzmy sobie szczerze, był Halloween event, który był ultra ciężki. Był chyba też właśnie, był jeszcze jakiś taki jeden event, to był chyba jesienny, tak, jesienny też był ciężki. I zimowy, nie pamiętam już zimowego, powiem wam szczerze, ale chyba też był dosyć ciężki, a ten naprawdę jest ultra łatwy, więc polecam wam grać, jeżeli chcecie odblokować te jajuszka. No i też w karnecie macie dwie jednostki, tam macie jednego mityka i chyba jedną legendę. Czyli za samo granie dostajecie postacie w grze. Dobra, my sobie ulepszamy nasze santy, możemy scientistę też dostawić, bo czemu by nie. Pasowałoby Green Laser zaraz ulepszyć, ale to jeszcze nam się nie śpieszy. Na razie postawmy sobie naszych scientistów, dwóch można było max, prawda? Tak, ja zawsze o tym zapominam.
Okej, teraz możemy ulepszyć naszego Green Laserka nawet na level trzeci, żeby tutaj te Dual Claw nie przeszły i nie przeszły elegancko. No i Wave 6 jakoś to powoli leci, powolutku. Początek gry to jest taka rozgrzeweczka, dopiero później zacznie się nasza przygoda. Ale jestem ciekawy tego mecha, powiem wam szczerze, ja nawet nie wiem, co on robi. Wiem, że mi widz mówił, szwagier, że coś do niego dodali, ale totalnie nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Że na początku, nie wiem, nie było tej opcji, a potem dodali. Więc no, jeżeli się dowiem, widzowie, to wam zaraz powiem. Albo wiecie co, nawet go spytam. Dobra, ja się spytałem, w międzyczasie możemy sobie Green Laserka ulepszyć, albo tego ulepszmy, będzie taniej. Przyda się więcej laserów, niech tu slowują fajnie postacie, a my sobie ulepszymy nasze santy cudowne. I czy tu mamy jakiś problem? Chyba nie mamy, nie, totalny chill raczej. Tak, teraz już przeszły, dobra. 1500 dolców na te minigun toilety tylko potrzebuję, żeby upgrade'nąć. Okej, ulepszmy sobie oczywiście. I no co, no i nasze santy. Przy okazji szwagier mój widz odpisał mi, że to jest taki booster. Czekajcie, czy są problemy jakieś? Nie, chyba nie ma, okej. Bo ja też zawsze gram Leprechauna, ale teraz nie wziąłem tutaj. I szwagier mój widz napisał mi teraz, że to jest taki booster, że dosłownie nie potrzebujemy Leprechauna, tylko on ma sam sobie boosty. Że coś ala Leprechaun i DJ w jednym. Tylko że mniej daje, okej, dobra, zobaczymy, zobaczymy, ciekawe, jak to wygląda. Możemy go już nawet postawić, bo czemu by nie i let's go. Ej, dobra, on takimi piorunami, wiązką elektryczną czy czymś takim nawala, co jest? I on ponoć ma jakieś boosty, jest! Wow, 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 co jest? Rabbit, co to? Co to jest? Ja to kliknąć musiałem? Ja nawet nie wiedziałem. I co, te na przykład jednostki dostają te... Oh my god, dobra, to jest OP, wam powiem. Czekajcie, wyłączmy na chwilę nawet autoskipa. Dobra, ile dobrze zrozumiałem, to wszystkie jednostki, które znajdują się właśnie w tym promieniu, będą dostawały 25% mniej cooldownu. I ciekawe, na jaki czas to działa. Sprawdźmy w ogóle. 0,2 sekundy, okej, on chyba tyle miał normalnie. To chyba działa tylko na jakieś na przykład, nie wiem, 10 sekund, tak jak to jest na przykład z Titan Clockmanem. Aczkolwiek jeszcze na 100% nie wiem, widzowie, wy pewnie już to wiecie, a ja nie wiem, to jest najlepsze. Ja niby gram w tego toileta, dużo jestem twórcą, a nie wiem takich podstawowych rzeczy, ale chyba na okres, nie wiem, 10 sekund, jak odpalimy ten właśnie nasz spell, jakby to nazwać, będziemy mieli tą super moc, tego boosta tak zwanego, ej, mega fajne. Przy okazji chyba sobie skipnijmy i ulepszymy go i myk, 3,5 tysiąca damage'a, let's go, 3,5 tysiąca damage'a, ej, czemu mi tak ciężko idzie w ogóle? Nigdy ani razu jeszcze tu nie przegrałem, a teraz mam jakieś zagrożenie. Dobra, postawmy sobie tego zioma, niech tutaj robi robotę. Bo jednak nie śmiesznie było przegrać ten tryb, kiedy ja nigdy nie przegrałem go. I widzowie, czy tak nie będzie w ogóle? Ty, widzowie, byłaby beka, wam powiem szczerze. Czemu mi go usypiają? Proszę mi go nie usypiać. Ja sobie nawet skipnę. A dobra, zapomniałem, że tu jeszcze jest ten. Dobra, dobra, never mind, nie było tematu, ale zostawmy go sobie, tak? No i co, no nasze santy pasowało ulepszyć, bo tutaj jak widzicie nie ulepszam tych sant w ogóle. Chociaż dopiero jest 16 wave też. Dobra, ciekawe jak ulepszę na level wyższy, czy będzie jeszcze dodawało dodatkowe boosty, czy tylko tyle. A okej, to jest napisane! Dobra, ja się teraz skapłem, że na 20 sekund mamy mniejsze cooldowny, o 25%. Okej, 20 sekund to jest bardzo dużo.
Zwłaszcza, że jak mamy jakąś, nie wiem, wave'a z bossem czy coś w tym stylu. To jest bardzo dużo, powiedzmy sobie szczerze, to jest bardzo dużo. Przy okazji mam 6000 dolców. Czy ja chcę ulepszyć Santy? No przydałoby się oczywiście. No ale ja bym tego Titana ulepszył, bo jestem giga go ciekawy, więc ulepszmy sobie, ile bije 5600 na 0,4 sekundy. Czy coś tutaj doszło? Jeszcze nie, tylko chyba taki jest właśnie ultimate nasz. Czy jakby to nazwać? No booster, nie wiem, ja bym na to mówił booster. Nie no, ta postać jest naprawdę ciekawa. To nie jest zwykły godly, który sobie po prostu bije, tylko ma jeszcze właśnie ultimate'y swoje. Przepraszam, boosty, tak, miałem to nazywać boosty. Więc no jest mocne. Możemy tego użyć nawet. No i patrzcie, tutaj właśnie nasze green lasery dostają od niego tego boosta. Aż świecą tak fajnie. Ja właśnie green laserów propos zapomniałem ulepszyć. Ale czy to jakiś problem? Nie, no chyba skipujemy dalej. Możemy skipnąć, tutaj ulepszamy i on bije naprawdę potężnie. Fajnie te wiązki światła, czy jak to nazwać, lasery. Obijają te właśnie tych kiblarzy, więc jest easy. Przy okazji green laser, po co on mi tutaj jest? Niepotrzebny jest, to sprzedajmy. I Santę sobie ulepszmy kolejną i zaraz 3 na level maksymalny będziemy mieli. Dobra, kolejny skipek, elegancko, pierwsza Santa ulepszona. I w ogóle autoskipa grajmy już, bo na chwilę tylko wyłączyłem i zapomniałem odpalić. A ile w ogóle taki kolejny upgrade kosztuje tej postaci? 15 tysięcy, okej, to nie jest dużo. Jestem tylko ciekawy, do jakiego maksymalnego levela możemy dojść. Prawdopodobnie będzie to piąty albo szósty. Ile będzie kosztował nas taki upgrade? I chyba już w ogóle wszystkie Santy mam ulepszone, to w ogóle scientistami też się zajmijmy, bo o nich zapomniałem całkowicie. Ich też można ulepszyć oczywiście. I tutaj mamy dużo jednostek narespionych, ale patrzcie sami, ten jeden godly daje sobie z nimi radę wystarczająco. No niby przejdą dalej, ale później tu odpadną, więc jest bardzo dobry ten godly, bardzo mocny, jak typowy godly w sumie. Bije dużo damage'a, fajny jest, no ja takie postacie lubię. I mamy Scientistów i Santy ulepszony na maksa, elegancko, no to co, chyba się raz tym godly zajmiemy, 15 tysięcy dolców. Może nawet drugiego bym tu dostawił. 2500 potrzebuję, to dajcie mi jeszcze 400 dolarów, 480 dokładnie, proszę was. Dobra, elegancko postawiony, teraz zbieramy na upgrade tego tutaj pana na maksa. Bo on aktualnie bije bardzo dużo, 5600 damage'a na 0,4 sekundy to jest dosyć dużo, ale będzie bił jeszcze więcej. Plus jeszcze jakbyśmy tu dali mu boostera jakiegoś albo DJ-a TV. Oj, myślę, że ten Godly byłby mocny, myślę, że byłby przemocarny. Możemy drugiego ulepszyć w międzyczasie, bo tutaj parę jednostek nam się przedostaje, bo ja Green Lasera nie mam. Właśnie, Green Lasera widzowie nie mam, który miał nam tu slowować postacie. Już mamy, więc chillera totalna. Ale no troszkę ich narespiłem, prawda? Troszkę ich tutaj narespiłem, ziomeczków. Radius nie jest duży z tego, co widzę aktualnie. Chyba że na wyższym levelu będzie wyższy. Oj, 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 widzowie, mamy chyba problemy. Ja tu troszkę zwarzywiłem i chyba będziemy mieli problemy malutkie.
Czy ja będę musiał coś sprzedać? Może wyłączmy jednak tego autoskipa na chwilę, bo troszkę tutaj, jak widzicie, przykokszyłem, a jednak no za bardzo gadałem, za mało robiłem. Zróbmy jeszcze jednego skipa, bo potrzebuję kasy, żeby postawić tutaj na pewno dwóch green laserów. Aha, ja już mam full? Nie, co jest? Limit. A, limit laserów jest bez kitu. Dobra, może ten jeden da radę. Albo widzowie nie da? Dobra, dostawmy lepiej drugiego na wszelki. Dobra, dwóch to na pewno powinno dać radę tutaj, okej, da radę. Dobra, w sumie możemy też dać, chociaż tu nie ma więcej. Ej, a czy jeden godly da drugiemu tego boosta? Spróbujmy. Okej, oni sobie chyba wzajemnie dali. Chociaż nie, czekajcie, co? A bo to każdy godly ma osobno tego spela. Jo, ja myślałem, że to będzie tak jak z Titan Clockmanem, że nie wiem, nie da się na przykład, nie wiem, dać 10 cloaków i 10 razy wystopować czas, tylko jeden na przykład Titan Clockman brał za wszystkich, a tutaj każdy ma osobno tego spela. Czyli mógłbym tego na przykład godly postawić tutaj i nie wiem, dwóch właśnie green laserów, drugiego tutaj i kolejne jakieś dwie jednostki i cały czas jednostką wokół tego mecha bym dodawał boosty. Dobra, naprawdę najlepszy godly aktualnie moim zdaniem. Najlepszy godly jaki jest. No i przy okazji mamy level czwarty, do levela piątego trochę brakuje. Już myślę, że możemy poskipować, bo teraz nie powinno być problemów. No i uzbierajmy te 25 tysięcy dolców. No i mamy, uwaga, czy ostatni upgrade to będzie, czy nie ostatni? Ulepszamy i tak, to jest ostatni upgrade. 12 200 damage'a, range nie jest duży, bo to jest 45, nie jest to też mało oczywiście, ale mogło być jakieś 55-65, no i cooldown 0,2 sekundy, elegancko. No i czy takie dwie godly jednostki będą starczyły nam do końca gry? No raczej nie, będziemy musieli jeszcze dostawić z dwie albo trzy dodatkowe. No i myślę, że takie 5 to już powinno starczyć na luzie. Na ostatecznego bossa, no ale tego się zaraz dowiemy, na razie ulepszmy je. No i patrzcie, jak one przemocarnie biją. Dobra, no teraz zadają ten damage. Teraz jak już mamy jednego i prawie drugiego ulepszonego na maksa, no to zadają ten damage i raczej te jednostki daleko nie przechodzą. Zresztą sami widzicie, no troszkę przejdą dalej, ale no i tak odpadają zaraz. Przy okazji tego Green Lasera jednego możemy sprzedać i tu dwóch, bo tu nie wiem, po co ich postawiłem. W sensie no, wiadomo, po co postawiłem, prawie przegrałem grę, ale już mi są totalnie niepotrzebni. Teraz to ja tego pana ulepszam na maksa, elegancko mamy dwa godly jednostki na maksa ulepszone. Kolejną jednostkę co? Może gdzieś tutaj postawię, bo czemu by nie? Idzie póki co dosyć prosto. I trzy takie godly jednostki, jak one się elegancko prezentują. Więc jeżeli szukacie jakiegoś teamu na ten właśnie Easter event, to ja tak szczerze polecam, jeżeli oczywiście macie nową godly jednostkę. Na pewno Santę, na pewno drona, no chyba że ten godly nie przyjmuje stunów, no to nie musicie mieć drona. Scientist też by się przydał, ale zamiast Scientista dajcie sobie Leprechauna i Green Lasera, bo jeżeli dacie jeszcze Leprechauna, to będzie mieć większy range. Na przykład postawicie sobie, nie wiem, dużo tutaj, to już będą biły na moście te godly jednostki. Więc ten Leprechaun by się tutaj przydał. Przy okazji trzeci godly na maksa, elegancko ulepszony.
I już możemy czwartego dostawiać. Kurczę, jak to w ogóle teraz tanio idzie, jak mam właśnie Santy plus jeszcze tych scientistów. Jedyne, o czym ciągle zapominam, to właśnie o tych boostach, żeby ich używać, bo czemu by nie? Już czuję, że pewnie jeden taki boost starczy, a ja używam na wszystkich, ale stać mnie, czemu by nie używać? Potem i tak się marnuje, bo zapomnę o tym. No i myślę, żeby jeszcze jakiegoś jednego dostawić, takich pięciu zostawić do końca gry, nic więcej tutaj nie dokładać. Raczej pięć takich godly jednostek będzie nam starczyło, żeby pokonać i wygrać tą giereczkę. No, miejmy przynajmniej taką nadzieję. Dobra, wiecie co? Jeszcze jaki mam plan, żeby tego Speaker Repair Drona sprzedać i zobaczyć, czy chociaż raz dostaniemy jakiegoś stuna. Ulepszymy sobie tego pana na maksa i ostatni, piąty mech będzie też ulepszany. I już teraz nic nie robię i zobaczmy, czy te godly jednostki odbijają jakoś te stuny, czy jednak dostają te stuny. No jestem ciekawy. Póki co nie zauważyłem przez te 45 wave'ów, żeby a chociaż raz dostali, no ale był ten dron właśnie. No i dalej nie widzę, więc chyba ta godly jednostka nie dostaje stunu, więc ten Speaker Repair Drone jest wam do niczego niepotrzebny. Możecie sobie dać na przykład właśnie zamiast niego Leprechauna, no i to jest idealny team na właśnie taki Endless Mode, a czy Endless Mode, co ja gadam, na Easter Mode, aczkolwiek na Endlessie myślę, że ta jednostka też byłaby mocna. I daleko można byłoby z nią dojść tutaj. Jak to w ogóle wygląda? Widzicie, ile to jest laserów? Bo ja to będę mówił laser, nie wiem, co to jest, czy to jakieś wiązki światła, czy inaczej, nie wiem, jak to nazwać. Ale ja będę mówił na to lasery. Ile tych laserów tutaj jest? 48 wave idzie póki co bardzo fajnie. No i myślę, że do końca gry nic raczej tu nie będę dostawiał, no chyba że będą problemy, to wtedy może dostawimy, ale póki co nie ma sensu. A dobra, dostał stuna, widzę, że już dostał stuna, więc jest jednak minus lekki. Dostaje stuny, chociaż czy to jest minus? To nie jest minus, ale jakby nie dostawał, no to wiadomo, że byłoby lepiej. Ale taki jeden Speaker Repair Drone nic mi nie zmieni. Plus możemy tu jeszcze Green Lasera wrzucić, elegancko. I teraz już mamy koniec giereczki. Tylko czekać na bossa. W ogóle co jest? Elegancko wszystko mi idzie, pięknie leci gierka, a tu taki glitch normalnie, widzowie, zasuwa 200 na godzinę, chłop tyk pum, i tutaj tak pyk, i tutaj dopiero go zniszczyłem, tak chłop zasuwał, nie mogłem go dosłownie trafić. Więc no, widzowie, jeżeli wy też nienawidzicie glitchów, napiszcie w komentarzu, bo dla mnie to jest tak nieznośna jednostka. Jeszcze jak się tutaj utuli wokół naszych jednostek, to spoko, ale jeżeli jednak się nie utuli i biegniemy prosto do bazy, no to jest mały problem. Przy okazji, tu się coś zaczęło dziać w końcu. No właśnie, bo mamy końcówkę gry. Wyłączmy tego autoskipa, chociaż nie wiem, dobra, do 59 nie gaszę, dopiero na bossa sobie wyłączę i poczekam, żeby go zrespić. No idzie łatwo. Cały czas autoskip, widzowie, nic się nie dzieje ciekawego. Zresztą widzicie, 123 tysiące dolców, mógłbym dostawić, byłoby szybciej. Ale sprawdzam, czy taki 5 jednostek daje sobie radę. No i teraz w ogóle wyłączę tego autoskipa, pokonajmy na spokojnie te jednostki i dopiero zrespmy sobie bossa. Fajnie też jest zrobiona ta mapa, widzowie, wam powiem, bo tutaj nawet jakbyśmy nie dali rady na początku tym jednostkom, w sumie tym kiblarzom, to później muszą przejść i wrócić jeszcze do nas na tym moście i będziemy mogli wtedy ich dobić, więc naprawdę ta mapa jest dobrze skonstruowana. No dobra, no nie, no jest easy, jest easy. Skipujemy, lecimy z bossem. Czy będę musiał tu coś dołożyć, czy boss po prostu zostanie zniszczony w sekundę?
11 milionów 820 tysięcy HP. Minusem tego bossa jest to, że jest naprawdę fajny, w sensie fajny. Nie fajnie nam tutaj slowuje nasze postacie, bo usypia je na dosłownie 2 minuty, widzowie. Jeżeli wam pokażę, jeżeli to się wydarzy. No nie, widzowie, nie pokażę wam, bo niestety nie uśpił mi żadnej godly jednostki na 2 minuty. No ale po prostu, no ten boss podchodzi, daje przytulasa i usypia nam jakąś jednostkę na 2 minuty i nic nie możemy z nią robić. No i tak w ogóle zbiliśmy już mu 40%. Jezu, ale ty wolno idziesz, Mordini! Mordini, proszę rusz się, panie króliczku, niech się pan tu ruszy szybciej, bo pan giga wolny jest. Dobra, czy damy radę, czy będę musiał tutaj coś dołożyć? Czy 5 godli daje sobie radę na 100%? Bez żadnego problemu, sprawdźmy, no 50%. Oj, chyba tu właśnie uśpi? Nie, nie uśpi, bo się tak zatrzymał. Myślałem, że uśpi nam jakąś jednostkę. Dobra, czy będę musiał dołożyć jedną jednostkę jeszcze? 30%. No jestem ciekawy, bo jednak ręcz mają gdzieś dotąd właśnie. Nie, chyba będę musiał, widzowie, dołożyć. Wiecie co, dołóżmy sobie, bez gadania dołóżmy sobie. Też mogłem odpalić właśnie te boostery, bo o nich zapomniałem. Dołóżmy sobie nawet dwie, bo śmiesznie by było pod koniec gry przegrać. Więc dołóżmy sobie dwie takie jednostki pod koniec, albo i nawet trzy. Dobra, to jest rada ode mnie dla was, dokładajcie te jednostki pod koniec. Bo jednak no ten boss ma dosyć HP i zasuwa tu ziomeczek. Więc dołóżmy, no i tak ledwo, ledwo, ale wygraliśmy. Chciałem zagrać cwaniaka, grać tylko 5 godli, a prawie przez to przegrałem giereczkę. Czemu ja dostałem expa 2000 teraz? Zawsze dostawałem tu coiny, od kiedy to zmienili? He? Co tu się wydarzyło? 250 jaj? A, dobra, bo tu też się dostaje. Ej, ja nigdy nie scrollowałem, wam powiem szczerze. Zawsze było to, że dostawałem coiny i jajuszka, a tu można scrollnąć, zobaczyć, ile dostaje się expa. No to 2000 expa elegancko, podoba mi się. No i powiem tak, ocenka, jeżeli chodzi o jednostki, 8.8 na 10, jeżeli chodzi o Godly, najlepsza jednostka, najlepszy Godly, jaki do tej pory powstał, a mieliśmy 3 albo 4, bo na pewno mieliśmy tego prezenta, który jest no giga słaby. Titan Cinema, on jest akurat mocny, 14 200 damage'a, no jest mocny. Ten ma minimalnie mniej, ale przez to właśnie, że jest, w ogóle on jest AOE, okej, to jeszcze plusuje tym, że jest AOE. No i ma właśnie te boosty, dlatego czyni go najlepszym moim zdaniem top 1 Godly jednostką w tej grze. Możecie napisać w komentarzu wasze zdanie, jestem ciekawy. No ale myślę, że będziecie mieli, widzowie, podobne co do mojego. Przy okazji ja sobie już tu pasa odbieram, możecie też się pochwalić, widzowie, wy w którym jesteście etapie. Ja już jestem na etapie prawie już 20 tieru. Chociaż znając was, wy jesteście tryhardami, to już pewnie skończyliście ten pas. No i dobra, to na tyle. Na ekranie teraz macie zwycięstwo ostatniego losowania. Serdecznie, Mordini, ci gratuluję, idziemy wysłać ci nagrodę. Dobra, nick mamy wpisany, pozdro z odcinka, zaznaczamy Titan Cinema i wysyłamy.
A z racji tego, że Simon dał nam tak dużo fajnych giftów, to rozdajemy sobie dzisiaj na przykład, nie wiem, dwa upgraded Titan kamerameny. Dwie osoby po jednym oczywiście na głowę. Nie chcę też jakby szaleć z giveawayami, bo chcę, żeby te jednostki starczyły mi na dużo odcinków do giveaway, a nie żeby rozdać, nie wiem, 20 mityków w jeden odcinek i wyzerować się po tygodniu. Więc też to zrozumcie, ale dwie osoby wygrywają po takim mityku. Myślę, że będziecie i tak zadowoleni. Jeszcze przy okazji Maksiu mi tutaj dosyła, dosłownie mam odcinek, Maksiu dalej dosyła jednostki, więc dzięki serdecznie, Maksiu. A póki co, widzowie, to na tyle, dzięki serdecznie za oglądanie, do następnych odcinków i siemanu!